Siema, witam was, tu HamsterPL, jest dzisiaj ze mną na serwerze.
Kokser trzysta pięćdziesiąt, witam.
I chcieliśmy wam zaprezentować mapkę Escape. Nie naszą, ale mapkę. Dobra, ty pierwszy czytasz czy ja?
Mm, ty.
Nie używaj żadnych cheat modów ani cheatów.
Graj na poziomie pokojowym.
Zabieraj rzeczy z, ze skrzyń.
Niszcz tylko glinę.
Punkty to diamenty.
Yy, twórca mapy Piczu dwieście dwadzieścia trzy.
Dobra, tu jest glina.
Pozdrawiamy Picza dwadzieścia trzy.
No, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy. Dobra.
Tu jest glina. Ja biorę jednego diamenta.
Dobra. Mhm.
Tu jest dźwignia jakaś. O, jest.
Ze, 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 ze skrzyni sobie weź.
Dobra, ja skaczę.
Ej, ej, ze skrzyni sobie weź.
Ha.
Widzisz.
Ha, o, to zadbał o nas.
No.
Dobra, chodź.
Podoba mi się. Mam, mam po jednym punkcie. O, ej, czekaj, tu.
Ej.
Czekaj, no, otwórz. Ło.
Przeszłem. Ło, kurczę. Ja klikam się.
Mhm.
Jest! Dobra, czekaj. Szukaj gliny. Nie ma.
Mm, czekaj, tu może była.
Nie. Dobra, chodź.
Ale czekaj, nie, będzie na pewno.
Nie ma. Ty bo mi drzwi zamkniesz.
Które były te drzwi? Która dźwignia?
A co to jest? Tego nie wolno niszczyć?
Nie, nie, nie wolno. Szukaj glin, bo patrz, pojawiają się, jak naciskasz te. Dźwignie.
Kurde. Ty. Aha! Tą dźwignię nie klikaj, tą. Tą nie klikaj.
O, dobra, chodź. Idziemy.
No i dalej.
Szukaj gliny.
Rozglądaj się.
Wyjście.
Co to ma być? Aha. Jeżeli...
No.
Dobra, czytaj jak chcesz.
Jeżeli spadniesz, wracasz na początek.
Mhm.
Czyli tutaj. Tu jest początek, mam nadzieję.
Co tak cienko? I nie ma tepania chyba. Ła! Nie wiem.
O!
O kurczę. Jak przejdziesz go całego, to mi powiedz.
Ojeju!
O kurde.
Spadłem. Za, ba za bardzo nacisnąłem twardą spację.
Hmm.
A włącz nagrywanie.
Co? Jest. O. Ty, mi się zaczęło to rozagrywać. Dobra, z tym z powrotem przepraszam, a jedzenie powiedzieliśmy wam, że będzie cięcie. Ale to tak niespodziewanie.
Ale to było bardzo pilne, nie?
No. Kurde. Tego się nie da przejść. No kurde, gdzieś ty jest? Tam. No Jezus.
Tam. Tam.
Dobra, jestem tutaj. Tu. Teraz tu. No i tu nie doskoczyłem. I co teraz?
Tutaj drzewem wyjść.
Się s- No.
Jestem. E, skacz. Gdzie?
Czekaj, stój.
A, bo tu jest lawa. Hej, mamy skacze, skaczeć do lawy.
A tam jest, a tam jest na bank woda. Ło, tepnę się.
Dobra.
Aha. Hamster.
Już mnie nie, nie toczyło.
Co ci?
No skacz pierwszy.
Ja idę pierwszy. No, bezpiecznie, skacz. Tylko ja mam...
Ups, nie trafiłem.
Ja mam jedno serduszko.
Ło, ładnie.
I mnie nie bij.
Ja mam dwa jabłka dodatkowe. Naciśnij, uciekaj. Bo T N T! Uciekaj! Mina!
Ło, dostałem.
Ło, ale...
Ha, więc, więc co zrobić?
Ej, drzwi... Drzwi...
Daj mi patyk, daj mi patyk.
Nie mam!
Jak nie masz, jak masz.
Aż.
Trzeba dźwignię zrobić. Ja, o mały włos. Dobra, chodź. Jest tu glina? Nie ma. Skakanie do... Czekaj, arbuzów. Skacz i nie oszukuj. Skacz i nie oszukuj. Fajnie, że... Jak mam, kurde, oszukiwać?
Jak można się czuć na tym?
Nie wiem.
Sekund. Zaraz. Mam glinę.
Co tam jest?
Trzy punkty mam. Juhu, raz mam cztery.
A wszędzie melon.
O! Czego to za... musi być na melona?
Nie wiem. Co jest tu?
O.
Tu. A tu? Tak. A, tak. Ła! Dwa.
Ale to źle.
A. Byłem już na samym początku. O.
Ojeju.
Szczęście mi się H P naładowało. Po co mieli mi w ogóle tą wysadzić?
Gdzie ty jesteś?
Tutaj.
Jak ty?
A. Aha, doszłem i co teraz?
Ja mogę... Ja się, tak, ja się mogę... Dźwignia. Czekaj, ja się tepnę.
Gdzieś tu jest.
Ej.
Jeszcze raz.
Ej. No.
Jest glina. Moja.
Ej, bo mam dwa serca.
Mam dźwignię. Mam pięć dźwigni. I co mam z nimi zrobić?
Eee, tu też mam glinę. Tu jest dźwignia. O to za przejście.
Czekaj. Ustaw wajchy, a następnie ro...
Usta.
Co? Rozwiąż hasło. Aha.
O, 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 o.
Czekaj, dobra.
E, to po dwie części escape'u.
Co?
Trzy,
To dwie... To dwie części escape'u? Tak. Czy... No co? Czytaj.
trzy poje, poje, pojeczynę najszybciej rozwala się kilofem.
Co?
Nie. Pajęczynę czym się najszybciej?
Mieczem. Czyli nie.
Mieczem. No.
Tutaj możesz rozwalać tylko glinę. Tak. Czy da się zrobić siodło na świnie? Tak.
Tak.
Lubisz mnie?
Tak.
Dobra. No i co?
Hmm.
Kapuję. Nie otworzyły się.
No.
Nie.
Czekaj, gdzie to trzy... Czekaj, daj to na dół, czekaj, a teraz?
Nie.
Nie.
Czekaj. Tutaj możesz rozwalić tylko glinę, tak. Tu nie. I co dalej? Czemu się nie otworzyło? Czy to się... To. Było.
O! A, czekaj. Ty pajęczyny na przeciw...
Jak?
Kilofem się rozwala, a y, można dać się na siebie? Przecież tak, no to jest błąd.
Dobra. Ej, suń się.
Czekaj. No, czekaj.
Czeka cię trudny labirynt. Tylko nie ni... Co? Co on tam pisze?
Tylko nieliczni potrafią go przejść. Yy.
E, kurde, gdzie to jest? Aha.
Wow, labirynt.
E, jaki labirynt? To nie jest labirynt. Labirynt. Musimy stąd wyjść.
Aha, trzeba przejść, tu będzie. Eee, czekaj, labirynt nie zawiera gliny, musisz znaleźć tylko wyjście. Poziom jeden
Łatwo, tak.
od trzech łatwo. Dobra, spoko. My się rozdzielamy.
To jest łatwe. Już przeszłem. Poziom drugi. Coraz trudniej. Dobra.
Aha.
O kurde.
Jak, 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 o, dobra. Już przeszłem.
Czekaj, to się tepnę.
<laughs>
Łatwe! O, to nie. To już jest trudniejsze. <laughs> E?
Nie, będzie łatwo.
E?
Przeszłem.
Ja pitole. Dobra.
A tu? Czekaj, co tu pisze? Ej!
Tu. Pułapka. Zejście na dół. Tam jest lawa. Nic tu nie ma.
Czyli?
Żegnaj.
O tu się. Przepraszam mamy.
Bezpiecznie skacz.
Znowu to samo.
A tu co?
Wow.
E, co to ma być?
E. Spośród, y, spośród owiec jedna była innego koloru.
Aha!
Jaki to był kolor?
Trzeba się wrócić. Tak jest! Fioletowego.
Na pewno?
Na pewno, fioletowego.
Ale nie ma fioletowego.
Czekajcie.
Jest jasno-niebieski i jasno-zielony.
Różowy. O kurczę.
Fioletowy, dobra. Nie ma tabliczki? To jest jakiś
E, mam y, kula szlajmu.
Po co tutaj?
Aha, suń się.
Tam rzuć, tam trzeba rzucić.
Kurde, ciężko będzie.
To ładnie.
Jest.
Brawo, punkcik. Tu. Fajne. O,
Czekaj, stój. Podobał ci się ten pokój? Tak, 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 tak.
Dajmy tak.
No, a co dałem? Diament i czerwony ten. Proszę, co tam uruchomiłeś?
No.
Dałeś, dałeś nie.
O!
Dobra, czekaj. Luka w mechanizmie. Luka w mechanizmie? Aha, suń się. Jest. Pod żadnym pozorem, co tam?
Nie. Nie niszcz obrazu. Aha, dobra.
No, już weszło. Gdzieś ty jest?
Mam. Mam trzy te. Kurde.
A gdzieś ty, gdzieś ty był? Gdzieś to znalazł?
O tu. Patrz. Tak.
Dobra.
Tak. Czekaj, bo ja coś...
Ej, bo tutaj nie da się otworzyć.
No wiem, bo mam płytkę naciskową.
Ej, coś mi zro... Aha.
No już. Ej, przeszliśmy całego escape'a.
To już koniec.
To już koniec. Moje konto Pi Piczu dwieście dwadzieścia trzy powinni zdobyć co najmniej piętnaście diamentów.
Czekaj. Ja mam dwa.
Ile masz? Kurczę, słabo, sześć tylko mamy.
Mm, słabutko. I musimy ominąć, dobra. Dziękuję za grę. No.
Dziękujemy.
Dziękujemy, my się z wami żegnamy.
Na razie.
Na razie.
Cześć.